Znajdujemy się na południowych klifach Malty. Naszym celem w dniu dzisiejszym jest zdobycie najwyższego punktu <laughs> na Malcie, który ma dwieście pięćdziesiąt trzy metry wysokości. I tym oto sposobem zdobędziemy kolejny diamencik w naszej koronie gór Europy. Zatem do przodu. Zostało nam jeszcze dwie minuty drogi, sto dziewięćdziesiąt metrów, trzy metry w górę. Widać już wierzchołek. Jesteśmy na szczy- najwyższym szczycie Malty. Jak to na najwyższym szczycie wieje. Idziemy teraz zjeść maltańskie specjały i napić się maltańskiego wina.